Co możemy zrobić, aby młodzi ludzie mieli szansę na własne mieszkanie?
To jest szalenie trudne pytanie, ponieważ tych mieszkań brakuje i cały czas mówimy jako Fundacja Habitat for Humanity Poland, że Polska znajduje się w stanie kryzysu mieszkaniowego. I jednym z przejawów tego kryzysu jest właśnie to, że młode osoby, które chcą się wyprowadzić od rodziców, chcą się usamodzielnić, tak naprawdę mają szalenie trudną sytuację w tej chwili. No bo jakie są opcje? No można wynająć mieszkanie i wiemy, jak wysokie są te ceny najmu. No często sprowadza się to do wynajmowania pokoju, ale to nie są warunki, w których człowiek chce zaczynać swoje dorosłe życie, wynajmując pokój ze współlokatorami, często obcymi osobami. My na to staramy się odpowiadać systemowo, czyli to, co robimy jako fundacja, dążymy do zmiany systemu mieszkalnictwa, bo dopiero wtedy, jeśli cały system sprawnie działa, sprawnie funkcjonuje, każdy, osoby młode, seniorzy, osoby z niepełnosprawnościami, osoby w kryzysie bezdomności, osoby w tak zwanej luce czynszowej, czyli ci, których nie stać na mieszkanie, a jednocześnie nie kwalifikują się na przykład na najem z zasobów komunalnych, czyli tutaj właśnie często ci młodzi ludzie będą się mieścić. Wszyscy potrzebują rozwiązań dostosowanych do ich potrzeb. No i to, co my widzimy, że systemowo można zrobić. Po pierwsze, zwiększać zasób tych dostępnych cenowo mieszkań, czyli mieszkań, które w jakiś sposób są na przykład subsydiowane, w których czynsz jest niższy niż ten czynsz rynkowy. Jedną z takich możliwości jest właśnie przekształcanie pustostanów na cele dostępnych cenowo mieszkań. I tutaj my stworzyliśmy taką petycję, którą zachęcamy do podpisywania. Ona jest na naszej stronie habitat.pl. Można podpisać petycję Pustostany na mieszkania i wtedy my będziemy przedstawiać takie rekomendacje, żeby te pustostany, które są, które już na przykład emisje dwutlenku węgla zostały poczynione, tak więc to też jest takie działanie proklimatyczne, żeby wykorzystać te zasoby, które już są, będą adaptowane i wykorzystywane na cele mieszkań dostępnych cenowo.